Ja rozumiem, śmiecia rzucić na podłogę, papierek jakiś. Rozumiem błota z dworu nanieść kopytami czy buciorami. Nawet splunąć na linoleum. Spoko, sam nieraz nacharcham, jak się nie chce kaczuchy połykać. Ale nasrać!
Co?
A o!
Od razu nasrać. Może komuś z talerza spadło.
Gówno?
Trochę podobne do naszych klopsików po węgiersku.
Jak zwierzęta. Czasami żałuję, że trafiłem do piekła.
Jezu, Miras, nie po to cię wziąłem do spółki w prowadzeniu restauracji, żebyś mi tu teraz smędził jak baba. Zresztą co to za pomysł sprzątać? Ludzie tu przychodzą tanio zjeść i nie obchodzi ich, czy na podłodze leży klopsik po węgiersku, czy nie. A w ogóle to gdzie się miałem załatwić? Jak męska nieczynna do babskiej nie wejdę, przecież po obciach.
Chwila, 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 Tymon. Chcesz powiedzieć, że to gówno to twoja sprawka?
Co?
To ja tu zasuwam z mopem jak kretyn jakiś, a ty tu... Kurna, jak jeszcze powiesz, że to obszczane krzesło wczoraj to też ty, to wezmę ten mop i wepchnę ci go w dupę po samą rączkę!
To co, za każdym razem jak mi się siku zachce, to mam do kibla latać? Weź nie pierdol.